BMW serii 7. Tu też taka szybka naprawa. Cyrkiel. Przyciereczka. Oczyszczę to do zera i spoterkiem to wszystko wyciągniemy. I reszta lakiernia. Że biorę się, szlifuję lakier, wyciągam i za chwilę się widzimy. No i dobra, błotniczek ogarnięty. Teraz już standardowo reszta w rękach lakierników. A ja biorę się za kolejny cyrkiel w Dacia Duster. Z nadzoru ruchów. A u nas też taka ciekawostka stoi tam. Ford Mondeo z napadu w Warszawie. Ile tam Zbyszek z niego? 4 miliony walnęli z tej taksówki. Na Emilii Plater 4 miliony z tej taksówki wyjęli. Także też i takie rodzynki robią. Później go pokażę, jak to wygląda. Tam wszystkie szyby powybijali praktycznie. Żaluzje porwane takie. I tak, a Ferrari na razie poszło w odstawkę, czeka. A ja działam takimi szybkimi naprawami. Dobra. Stawiam Dacię i lecimy z nią. Dacia Duster też. Cyrkiel jak w BMW, nad kole tutaj. Trochę grubie walnięte. Ale cóż, damy radę.
Jak nie my, to kto?
O, dokładnie. Zbyszek też tu grubszy temacik teraz robi. Priusa wjeżdża ze słupkiem. Też świeżutki ze Stanów ściągnięty. Słupek wszystko jest już. Zdarcy wycięte. Działa. No, dobra. Cisnę z tym, a potem wjeżdżam Volvo S40 z tego co pamiętam. Tam jest dupa trochę do pociągnięcia i do spasowania. No i dobra, Dacia też już skończona.
Wyjeżdżam nią, Tomkowi tam się stawiam, który zaczął też bejce robić, tą siódemkę. I wjeżdżam Volvem, w którym muszę tył naciągnąć. Z prawej strony. Dobra.